Witam serdecznie, to Scuridad, a to kolejny odcinek Były Sobie Czołgi, a tym razem pokażę bitwę moją na e, R U dwa pięć jeden, niemieckim czołgu lekkim wprowadzonym w przedostatniej aktualizacji. No i tutaj udało mi się zdobyć asa pancernego oraz Top Guna, to już tak słowem wstępu. A tutaj też zobaczycie, jak tutaj nie do końca są dopracowane modele tych czołgów, bo niestety będzie widać tutaj bardzo ciekawe artefakty graficzne w czasie całej tej gry na tym czołgu. No widać, że Wargaming nie do końca się postarał z modelami, robili tak sobie jakieś ich testy wewnątrz, wewnętrzne jednak nie sprawdzają się tak dobrze, jak byśmy się spodziewali. No ale cóż, to jest Wargaming, tego nie ogarniesz. No i widać, to już na samym początku widać, jak to ładnie wszystko czołg znika, tutaj się pojawiają jakieś wizjery, nie wizjery, celowanie, no, no widać e- efekty jakie są. No ale dobra, chodzi tu nam o efekt bitwy, a nie o szczegóły, jakość grafiki. No grafika jakaś, jakaś kiepska nie jest, tylko no niestety nowe modele czołgów nie są do końca aż tak bardzo dobrze dopracowane. No nic, może się to poprawi w następnej łatce. To bitwa standardowa na mapie, kurczę, już nie pamiętam. <laughs> Stary, nigdy nie pamiętam tych nazw map, jakoś głowy tego nie mam. Zresztą też głowy też to na przykład imion nie mam. Zawsze muszę długo pamiętać, długo przebywać z daną osobą, żebym zapamiętał sobie imię. Twarz już trochę lepiej, ale imię dalej nie. Dobra, sobie stoję. Ru ma bardzo fajne kamo, więc mogę sobie tu stać bez problemu. Jak na razie nic mnie nie wyświeciło, nawet strzelam sobie damage'em z tą fałkę. No, fałka nie wiem, co tutaj robi, chyba coś jej się pomyliło. Jest w takiej sytuacji, że no naprawdę tu wszystko ją może bić. Dobra, jest spot, trzeba uciec. Jednak ten czołg jest bardzo słabo pancerzony. Arta to idealny cel dla arty, pod warunkiem, że gdyby stał w miejscu. A to czołg jest bardzo szybki. Szybko osiąga prędkość już siedemdziesiąt osiem na godzinę, góreczka, strzały, przeładowanie bardzo też szybkie, to już pięć dwadzieścia trzy przeładowanie, albo chyba nawet trochę mniej. No dobra, mniejsza o to. Damage dwieście pięćdziesiąt, tak mi się zdaje, albo dwieście czterdzieści, penetracja trochę niecałe dwieście, bardzo fajna. Miło się tym jeździ, celność tego działa też jest fajna, nie ma, nie trzeba tak aż bardzo skupiać. No, niemieckie działo, może krótka lufa, ale jednak potrafi strzelać.
Kamo tego czołgu jest też bardzo fajne, niesamowicie szybko znika. Może sobie stać na środku mapy i nikt go nie zauważy. Nawet nie będąc w krzakach, tutaj sobie przejechałem dołem, bo widzę, że to jest środek zajęty przez nas. Główne walki tam widzę, to są się na mordowni po prawej stronie na tym przejazdach. No tutaj próbowałem sobie przejechać, ale widzę, że jednak nie, do, nie dało się. Dobra, zobaczymy, czy ten Su tutaj dalej siedzi. No na razie nie widać, ale dobra, już jestem wyspotowany przez coś. Tutaj nie ma sensu już wyjeżdżać, bo już mnie widzą tak czy siak, więc tył nazad i lecimy z drugiej strony. Tutaj są jakieś góreczki, to jest, można coś schować korpus, wystawić wieżę, chociaż wieża to słabe jak nic, ale zawsze to mniej, mniej do strzału. Prawdopodobieństwo trafienia jest zdecydowanie mniejsze. To znowu mały artefakt. Po prostu jest mniejszy punkt do trafienia i czołg ciężko trafić w taki punkt. Dobra, dobra, jest. Jack Pantera się usunęła, ale I S trzeci jest tutaj dalej. Pięknie sobie siedzi. Uda się mi go jeszcze raz trafić. Tak, ale niestety za zero. No niestety te, te artefakty są trochę uciążliwe, no ale cóż poradzisz. No jak na razie jest dwa pięć dla przeciwnej drużyny. No nie zapowiada się to ciekawie. O, Emil uciekł sobie. No szybko dobijam, żeby tutaj nie stał sobie i nie strzelał. Ważne, najpierw dobijamy cel, potem się skupiamy na reszcie. Su sto dwadzieścia dwa, no tutaj z nim snajpienie się może nie wyjść mi, ale na szczęście pomogli mi. O, i trzeci. Na szczęście jego zwrotność nie jest tak dobra, a zwrotność i szybkość tego czołgu nawet do tyłu jest bardzo fajna i bardzo ładnie sobie wywinąłem się od tego Isa trzeciego. I trzeci zjechał sobie na dół i praktycznie nic nie mógł zrobić. Dobra, już jest sześć pięć, dosyć ładnie to zaczęliśmy się odbijać. Ale jednak tamta mordownia pusznęła, wbiła się teraz na środek i teraz może być problem. No ale dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najpierw tutaj ogarniemy arty, a dopiero potem będziemy się martwić o resztę. O, jeszcze A M X dwanaście T na awku. Ajajajajaj, niskie losowanie było dosyć. Dostałem za czterysta osiemdziesiąt cztery, dałem za dwieście dwadzieścia, no. No trudno, dobra, zjeżdżam stąd, bo tu nie ma co stać. To jest jeszcze strzał z biodra, tego M X-a jeszcze go spróbuję wykończyć. Tak, no widać, jak te strzały wchodzą. Auto M i pociski praktycznie lecą w cel. Celować nie trzeba. Dobra, trzeba, trzeba tego jak panterę załatwić. O, jest arta.
Oj, dobra. I tutaj niestety, ale zdałem ciała. No to już pocisk nie poleciał tak, jakbym chciał. No i dobra. Ale się udało przeżyć, jak panterę wykończyć, więc nieźle. Gorzej, że tu jeszcze dziewięćdziesiątka gdzieś tam się czai. To może być problem. Gdzieś tutaj arta na pewno też się będzie czaiła przy wyjeździe na mnie, więc ja tam nie jadę, ja to mam gdzieś. Jadę tutaj na środek, gdzie tutaj czołgi, o jest dziewięćdziesiątka, czołgi są na wykończenie, więc nie powinno być z nimi problemu. Tam T czterdzieści cztery je leci po tą artę, to bardzo dobrze. On ma trochę H P, on może tam zaryzykować starcie z nią. Ja ze splasha bym oberwał i byłby po mnie. E, dobra, czy uda się to E siedemdziesiąt pięć załatwić bez straty? Tak jest, udało się. E, teraz T czterdzieści cztery. No za zero, do... I jeszcze, no, no w jarzmo trafiłem, no z golda za zero w jarzmo, no niestety. No i tutaj być albo nie być. Jest, udało się. Szybciej nacisnąłem spust. No w takich sytuacjach nie ma co celować, jak tylko jest możliwość, jest przestrzał, to trzeba strzelać. Dobra, arta tam załatwiona. Zostało jeszcze tylko wutek. Więc nieźle, ja już z mojej strony sześć killi, dwa tysiące dwieście damage'u. No bardzo fajna maszynka, bardzo można ładnie sobie tutaj na niej staty podrobić. Jeśli się walczy do końca, bije się, robi się spota, damage, no i kille przede wszystkim. No damage i kille to jest ważna rzecz. To ma, naprawdę można sobie tutaj W N osiem ładnie podnieść na tym czołgu. Szczególnie, że on nie ma dużych wymagań co do damage'u, ilości damage'u. Jednak jest to light dalej. Dobra, ja już się tutaj przerzuciłem na hajki. O, niestety dosyć słabo weszło ten hajek. Dobra, zanim się przestawi jeszcze... Aj, nie. Prawie, prawie. Nie ma co ryzykować, ginąć. Poczekamy, dużo czasu jest. Jeszcze sześć minut. Już nasi, jeden już nasz kapuje ciężki, pięknie. Ale to tok. Że on się tam doczłapał, no pięknie, no. No ale w sumie to siedem minut miał na to, więc... Dobra, to coś go bije. To chyba T czterdzieści cztery. Dobra, Wutek się obrócił. Można sobie spokojnie wyjechać. Przycelować, strzał i niestety e, tylko sto pięćdziesiąt pięć. Chyba mu coś uszkodziłem, ale nie wiem. Będziecie mogli sobie to zobaczyć dopiero na linku powtórce. No to już nie dałem dokładnie screenów, tylko jeden screen i, no i powtórka. Link do powtórki, do wot Replace'a. Tam dokładnie możecie sobie zobaczyć. No, no i w końcu arta się trafiła. Mi się udało asa pancernego zdobyć na tym czołgu, to chyba dziewiąta bitwa była nad nim. No i Top Guna. Więc no, przyjemny czołg, polecam dojść do tego. Jak T czterdzieści dziewięć trochę rozczarowuje, to ten już można miło grać. Z mojej strony to wszystko, dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.